Przynosi nam wół 5 złotych i pół i się zaczyna. Dziewczyna siada do pianina i się zacina. Kurka, kurka, kilometr sznurka. Dodajemy śpiochy i majciochy w grochy i ogłasza syn dobosza SMS-y po pół grosza. I w ten magiczny sposób zamieniamy 5,5 złotego w pakiet SMS-ów po pół grosza sztuka. Do zamiany na minuty po 22 grosze.
Weekend nad rzeką. Młodzi ludzie kochają wiklinę. Elegancko wypleciona, nie wymaga prania. Obiad gotowy. A co to? Spójrzcie na ten motor. Ma wyplecione koła, rurę wydechową, a nawet silnik. Bo przecież w Heja w soboty i niedzielę pleciemy za darmo. Kup starter, doładuj konto za 50 zł i do końca września pleć po 8 godzin co tydzień. Uwielbiam to.
Heja.
Weekend na plaży. Jak pięknie wypleciona gitara. Niezłe brzmienie. Gazu, chłopcze, gazu. Wiklinę można nosić i nie tylko. A to dziwne. Dobrze wypleciona wiklina jest zdrowa i bardzo seksowna. Bo przecież w Heja w soboty i niedzielę pleciemy za darmo. Kup starter, doładuj konto za 50 zł i do końca września pleć po 8 godzin co tydzień. Uwielbiam to.
Heja.
Przedstawione sytuacje nie zdarzyły się naprawdę. Nie próbuj ich naśladować.
O! Ja Sprite, ty pragnienie!
Co?
To teraz będzie! Po mojemu będzie!
A, ha, ha.
Pragnienie nie ma szans. Sprite.
Klejnociki po wujaszku.
Cái này chị chẳng là đáng.
Doktorek Chang uważa, że łżesz jak piesek, ale mimo to kupimy ten kamyczek.
Này này.
Za pół cenki. O moim trupku.
Zdrabniamy jak nikt. 68 grosików za minutkę poza sieciunią to najniższa staweczka na ryneczku.
Heja.
Wejście kurka smoczka.
Dratewka wypchał siarką dla smoka dziś owieczkę, ale przed tą walką zakurzy se fajeczkę.
No cóż, Heja nie umie opowiadać bajek. 3 grosze za SMS-a w sieci zawsze znaczy 3 grosze.
Heja.
W Krakowie jestem spalona.
Polo Kokta. Pozory mylą.
Gdzie resztunia?
Kłopociki były.
Kłopociki. To dopiero będą, jak do jutra ta walizeczka nie będzie pełnia się. Pobrzeżek. Jaśniutkie.
Jak słoneczko.
Jutro punkcik 6 pod mosteczkiem.
Zdrabniamy jak nikt. 68 grosików za minutkę poza sieciunią. Dla każdego na zawsze łatwiutko.
Heja.
Palentunia.
Oto wielka łapa obniżyła wajchę, której nikt nie mógł ruszyć.
A co tam się znowu dzieje? Tyle dni z tą rączką się szarpiecie już?
Proszę się odprężyć i przyzwyczaić. Już zrobione. Teraz w Heja wszyscy mają cenę 3 grosze za SMS w sieci.
Heja.
Zażalenia proszę do panów, którzy wymyślili ośmiu pancernych i dwa psy.
No dobra, hełmofonów nam zabrakło, ale resztę ładujemy podwójnie. Kup starter, doładuj konto, a my podwoimy twoje doładowanie.
Heja.
Teraz w Heja SMS-y kosztują 0 groszy. Do wszystkich sieci.
Heja.
Mówiłem, wysterylizować? Powiedz to tym, którzy wymyślili ośmiu pancernych i dwa psy.
Przepraszamy, ale w Heja ładujemy podwójnie. Kup starter, doładuj konto, a my podwoimy twoje doładowanie.
Heja.
Teraz w Heja SMS-y do wszystkich sieci kosztują 0 groszy.
Heja.
Wspaniałe fotografie autorstwa Ryszarda Kapuścińskiego. Teraz jako piękne dopełnienie wyjątkowej książki z bajkami z Afryki. Już od dziś w kioskach. W Polsce.
Dzięki.
Moi chłopcy lubią męskie przygody.
Co ty ryby straszysz?
Niestety męskie przygody poza dreszczykiem emocji przynoszą także zupełnie prawdziwe dreszcze. Powinnam się martwić? Przecież dbam o to, żeby chronić ich zdrowie. Piją codziennie Actimel, który pomaga wzmacniać ich odporność, więc nic nas nie zaskoczy.
Jeden Actimel.
Odkąd byłam dzieckiem, marzyłam o tym, by zostać mistrzynią świata w gimnastyce. Nieważne, gdzie zaczynasz, ważne, gdzie kończysz. Jestem Jelena Isinbajewa. To moja historia.
Prepárate para sentir la nueva experiencia.
Nowy Ajax Professional podwójna moc, kamień i tłuste osady. Poddaj go próbie.
Oto próba. Kamień w typowo męskiej łazience.
Wyzwanie podjęte. Ajax Professional zwalcza kamień z łatwością. Nowy Ajax Professional podwójna moc, kamień i tłuste osady. Poddaj go próbie.
Nowy Ajax Professional Extra Power. Poddaj go próbie. Ajax Professional przedstawia panią Joannę Nowak, która ma dla nas wyzwanie.
Tak, czarne ślady butów mojego syna na podłodze.
To żaden problem dla nowego płynu Ajax Professional Extra Power. Bez trudu rozprawia się z uciążliwym brudem.
Nieźle, ale tego nie doczyści.
Ajax Professional z łatwością usuwa nawet te uporczywe ślady po flamastrach. Profesjonalny efekt w Twoim domu. Nowy Ajax Professional Extra Power. Poddaj go próbie każdego dnia.
I tak 16 milionów razy. Znów możesz wygrać!
Czujesz moc owoców? Max Fruit od Algidy. Nowe, mocno owocowe lody z soczystych truskawek. Max Fruit. Poczuj moc owoców.
Śmietankowa, puszysta, pyszna. Algida śmietankowo-śmietankowa. Poczuj śmietankową radość.
Po ilu bąbelkach Ewa się uśmiechnie? Po 10 bąbelkach? Po 100? Po 1000? Miliony czekoladowych bąbelków z bombolady lekko cię połaskoczą i rozweselą. Teraz to już potrzeba miliona bąbelków. Alpen Gold Bombolada. Uśmiechnij się.
Gdy razem aktywnie spędzamy czas, nie trudno o kontuzje i urazy.
Altacet szybko wnika w skórę i łagodzi ból po stłuczeniach. Pozostawia cienką warstwę ochronną zmniejszającą obrzęk. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Zatopić się w zieleni i poczuć świeżość.
Zawieszka Ambipur. Świeżość w Twojej łazience.
Oto jedna z mis Polski. Gęsto zdobiona zieloną pietruszką, wypełnia dom pieczarkowym aromatem i westchnieniami smakoszy. Wybierz jedną z mis. Amino. Misy Polski.
Magda, lek przeciwbólowy przy twoich wrzodach?
Spokojnie, przecież to APAP. Bezpieczny, bo nie podrażnia żołądka.
APAP w trosce o Twoje bezpieczeństwo. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Pragniesz owocowego orzeźwienia? Sięgnij po Arctic Icy Fruit. Krystalicznie czystą wodę mineralną o soczyście owocowych smakach. Zdrowa przyjemność i tylko 5 kalorii. Arctic Icy Fruit. Twój smak, twoja woda.
W tym sezonie celulit nie będzie modny. Wyszczuplający krem antycelulitowy Avon Solutions Cellusculpt z trzema aktywnymi składnikami spala tłuszcz 3 razy skuteczniej i pomaga zredukować celulit. Zacznij nowy, wspaniały sezon z Avon Solutions Cellusculpt.
Stłuczkę? Oferujemy samochód zastępczy dla Ciebie i poszkodowanego. Zadzwoń 9522. AXA Ubezpieczenia. Pewnie przez życie.
Oto nowy Axe. Pryskamy tutaj i tutaj i... O, ale byłam niegrzeczną dziewczynką.
Axe. Do roboty. Użyj sobie.